Witam na kanale Hobby Room kropka p l. Dzisiaj przyjrzymy się tematowi podróżowaniu po sklepach Lego. Czy warto odwiedzić jeden sklep, a może kilka? Samo Lego zachęca nas do podróży pomiędzy swoimi sklepami za pomocą y, paszportu Lego. Ja w te wakacje odwiedziłem y, sześć sklepów, y, w tym jeden w Polsce, jeden w Niemczech i cztery w Danii. Co ciekawe, niektóre duże kraje nie posiadają w ogóle Lego Store'ów. E, mamy dwa rodzaje Lego Store'ów. Jedne to są czysto oficjalne, a inne są to Lego Store'y na licencji, w których e, nie dostaniemy punktów V I P przy zakupach oraz nie dostaniemy pieczątki do e, właśnie paszportu. Taki nieoficjalny Lego Store udało mi się zwiedzić kilka, rok temu w, w Rzymie. Paszport Lego wygląda następująco. Mamy bardzo fajną okładkę, która nawiązuje do Lego i do, tak jakby stara się odzwierciedlić prawdziwy paszport. Na pierwszej stronie mamy tutaj e, możliwość wklejenia lub narysowania swojej podobizny, miejsca wpisania swoich danych oraz datę urodzenia. Następnie mamy komiks, który pokazuje nam, że le-, e, gdzie zdobyć nowe pieczątki Lego w no, swoim paszporcie. Ja posiadam paszpo-, e, pieczątkę z Wrocławia, pieczątkę wipowską, podkreślającą rok, wielkanocną, urodzinową oraz Friendsów z nowym logiem. W tym roku udało mi się być także w Kopenhadze, czyli Danii. W Kope jest tutaj pieczątka ogólna, jest Lego Store'u w Tivoli Garden oraz w oficjalnym sklepie Kopenhaga. Dodatkowo to było z okazji startu serii Dreams, więc mamy tutaj pieczątkę z bohaterem tej serii oraz taka losowa z lodem. Ponadto byliśmy w Legolandzie, gdzie dostaliśmy pieczątkę z smoczkiem oraz kolejną pieczątkę z Dreams i pieczątkę z Lego House'u, z Lego Store'u oraz Lego Store w Hamburgu. W każdym... A teraz dokładnie, co tam mogliśmy zobaczyć. Wszystkie sklepy są mniej więcej podobne. Posiadają ściankę z Lego Brick, posiadają punkt tworzenia figurek. W niektórych Lego Store'ach znajdują się multimedialna maszynka do generowania Twojego odpowiednika w postaci Lego. Przykłada się rękę na dwie trzy sekundy. Po, po, po zabraniu ręki system generuje jakiegoś bohatera. Tutaj były dwie opcje, albo była, w jednym ze sklepów była postać z filmów, z filmów i setów Lego związanych z Gwiezdnymi Wojnami, a w drugim sklepie, z okazji tego, że startował ze zestawy z Dreams, była taka sama maszyna z bohaterami Dreams. Dodatkowo mamy te, często taki ekran, gdzie możemy przyłożyć zestaw Lego. Jest to dosyć y, mało dopracowany system, ale przyłożyć pudełko do kamery i kamera wykrywa, no bardzo średnio, ale dużą pulę zestawów. Jak już się uda dobrze ustawić pudełko przed kamerą, to możemy zaobserwować sobie elementy, czyli postacie i konstrukcję tego zestawu w formie animacji trzy D na tym monitorze. Co do setów, no, w niektórych Lego Store'ach, z tego co wiem, są zestawy indywidualne dla tych sklepów, takie jak, nie wiem, chyba w Londynie, w Nowym Jorku. Co ciekawe, no, Lego House, Lego, w Lego Store, w Lego House i w Legolandzie posiadają swoje zestawy. No i jakieś tam udało się pojedyncze zdobyć. Dla mnie ciekawym elementem w sklepach Lego jest to, że zawsze są jakieś indywidualne konstrukcje z klocków. Oto przybliżę kilka z nich. Tutaj mamy nasz Lego Store w Kopenhadze, ten taki bardziej oficjalny. I mamy tutaj rozrysowane Lego loga. Jest to dla mnie bardzo fajnym elementem dekoracyjnym. Dzięki temu możemy zobaczyć, jak logo Lego ewoluowało przez swoją karierę. Jest świetny zielony smok. Ponadto są także konstrukcje w bardzo starym stylu Lego. Z okazji tego, że była premiera zestawu Dreams, także można było znaleźć figurkę z tej serii.
W innych sklepach także można było znaleźć bardzo fajne konstrukcje nawiązujące do Lego. Lego i danej lokalizacji, w której się znajdujemy. W Hamburgu nie było nic ciekawego, więc tutaj nic mi się nie udało fajnego nagrać. Eee, tak samo jakoś mnie nie porwało Lego w Ham, Lego House czy w Lego Landzie, ponieważ tam przede wszystkim było nastawione na sprzedaż i nie było za bardzo konstrukcji, które by cieszyły oko. Hmm. Za to w Lego Store, w którym byłem rok temu, jeszcze nie posiadając paszportu, ale przede wszystkim no, nie jest to oficjalny sklep, tylko certyfikowany. Ma świetne konstrukcje we Włoszech. Hmm. Więc i co ciekawe, w tym takim sklepie, który nie jest oficjalnym sklepem stuprocentowo Lego, znajdowały się zestawy z Monkie Kida. Coś, co w Europie w większości Lego Store'ach nie jest dostępne. Więc kilka ujęć z tego miejsca także Wam pokażę. Więc podsumowując, czy warto jeździć po różnych sklepach? Jeśli się wkręcimy w zbieranie pieczątek, fajnie przejechać przez wszystkie sklepy w Polsce, może na jakichś wakacjach zajechać do jakiegoś sklepu i wbić sobie pieczątkę, tak dla przyjemności. Naprawdę niektóre sklepy mają rewelacyjne konstrukcje z klocków i warto się tam zatrzymać, żeby po prostu zobaczyć, co ludzie zbudowali. Są to często konstrukcje nawiązujące do danej lokalizacji, gdzie jesteśmy, danego miasta lub państwa. Co do cen, no są mniej więcej takie same na poziomie jak w Lego Shopie, na stronie internetowej, więc tutaj nic rewelacyjnego nie znajdziemy. Wiadomo, ścianki się trochę różnią Lego Bricks. Elementy w Lego, do składania figurek Lego są mniej więcej takie same. Jeszcze jakiś czas temu byłem na, i tam można było dobierać nogi, korpus, główkę, czapkę i dwa akcesoria. Teraz nie wiem, czy wszędzie, ale na pewno w tym roku wszędzie widziałem, że jest tylko jedno akcesorium dodawane do figurki podczas jej budowania. Ja osobiście jak dalej będę przy jakimś mieście, gdzie jest Lego Store, to zajadę, pewnie wbiję pieczątkę, o ile będę miał przy sobie paszport. Jest to taka forma trochę zbieractwa, kolekcjonerstwa. Zobaczymy, ile się uda przez jakieś parę lat zdobyć tych pieczątek. Wiadomo, ludzie wiele, nie podróżuje się najczęściej do stolic krajów, więc, a tam są najczęściej sklepy, więc często się okazuje, że się nie, nie da zdobyć, będąc, nie wiem, w jakichś wakacjach e, pieczątki.
Tym bardziej często jedzie się nad, nad morze albo w miejsca turystyczne, a nie samą stolicę, gdzie, w której jest. Dla mnie ciekawym jest elementem Polska, gdzie naprawdę Lego Store'ów jest dużo, jest to porzucane w dużych miastach. W Niemczech jest też parę, ale przykładowo podczas podróży do Norwegii tam nie ma żadnego Lego Store. Byłem w Oslo i Lego Store oficjalny tam nie istnieje. Gdzie jest to kraj, który naprawdę jest bardzo blisko samej Gdanii i Kopenhagi. Więc ciekawe jak wy, czy zbieracie pieczątki, czy wiedzieliście o paszporcie Lego i czy lubicie odwiedzać sklepy Lego, żeby, nie wiem, złapać jakiś gratis, złapać jakieś, yy, poglądać po prostu, poobcować w tym miejscu, czy wolicie kupować wszystko na internecie w Lego Shopie, a może naprawdę łapiecie tylko promki na innych portalach sprzedających Lego, na innych sklepach. Komentarze są do waszej dyspozycji. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!